Witajcie, to jest Jax, to nowy odcinek serii Zagrajmy w Pokemon Sapphire Version. Więc mamy tu teraz spotkanie z, z kolejnym z liderów, czy z liderami. Więc wchodźmy. Ten gym to jest taki strzałkowy gym. Po prostu go przejść trzeba aktywować na przykład ten... Aktywować po prostu wszystkie przyciski takie fajne. Shockwave. Recover użyłeś? Thunderbolt. Będziesz tak miło. Dobra. Dobra, padł. Kirla nie jest wymagającym przeciwnikiem. Nie zdążyła żadnego nic zrobić, a żeby zmienić ten oto przycisk. Muszę iść jeszcze tam. Górą trzeba iść. Bum! Więc tak. Jeszcze przydałoby się zmienić kolejny set już w następnym chwili, bo trzeba jeszcze rozwalić się. Tutaj o! Uff. Wow. No, muszę z nim jeszcze powalczyć, bo inaczej nie dostanę się tam z powrotem. Dostałbym się, ale szkoda expa, tak? Glaceon, trzydzieści szósty poziom. Glaceon ewoluuje w ostatnią swoją formę, czyli Sceptile. A, pięknie. Siup. Zaktywuję tamto coś. Shockwave. Boom, na to upadł. Następnym jest Girafing, Thunderbolt padł. O nie, nie padł, wow. No, sorry za używanie przyspieszenia, bym trochę przedłużył odcinek przynajmniej. Więc um, Shockwave czy Thunderbolt? Thunderbolt jest lepszym atakiem, jeśli chodzi o obrażenia, ponieważ mój um, Storm jest trochę potężny. Się teraz silniejszy. Aha, został mi jeden Pokémon do ewolucji! Jej! Oj, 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 teraz jak dostać się tam? Mm. Pum. No i dobra. Mhm. Kurde, to mi prowadzi tutaj, tak. Więc chodźmy tutaj i od razu lecimy już do... Lecimy już do gyma. Uhu, strzałkowy. Ślizganie się po strzałkach. Uhuhu. Więc um, innymi liderami jest jakoś tam dziwna nazwy Tate i Liza.
Są bliźniaki, tak jak dobrze pamiętam. No. A dokładnie bliźniaczki. Shockwave. Niech trochę Solrock dostanie e, Secret Power. Ale mnie spalił. Menda. Gomez. Gomez. Teraz znowu Shockwave dla Solrocka. A dla niego trochę luzu Arm Thrustem. O, Storma mi załatwił. No to teraz połączenie. Mędowaty ham. Na siłę teraz. Dobra. Mogłem wziąć właśnie mm, przeciwko, uderzyć przeciwko Dragon wyjdź. I wy, muszę wy, um, pozbyć się Solrocka. Bo Lunatone nie jest takim przeciwnikiem. No, Solrock jest już pokonany. Grassian mi upadnie, ale... Ja mam jeszcze Pokemony, tak. Grey niech wyjdzie. Bite. Ono użyje może Flya. Jaki efektywny atak jest? Um, Fly. Słabo efektywny i dostaliśmy to jeden Pokemon, a użyjmy Revive'a na mojemu Grassianowi, jeśli był... Ha, teraz muszę go wyciągnąć od razu. Więc... Bite... Leaf Blade. Bye bye. Jeśli, jeśli nie użyję... O, użył jednak. Mendowaty ham. Back. Um, Full Restore. Nie ten atak. O, tu. Mm, I ogarnijmy to jeszcze toksykiem. Jeśli by miał mnie tak męczyć tym e, swoim... E, to tym dłuższa walka, tym gorzej dla niego, tak? Z czego wykończyć powinno. Muszę nałożyć revive'a. Kurde no. Coś nie idzie mi ta walka. Przedtem mi lepiej poszła. No i oczywiście Bite w połączeniu z Leaf Blade'em.
Bye bye, w końcu. trzydziesty siódmy poziom dla mojego gr-, tego Grassiana. I mamy kolejną badge. Kolejną odznakę. Bum, teleport. Do której... Więc tak. Dostały, idziemy uzdrowić nasze poki. I tu będzie koniec tego odcinka, tak? W następnym odcinku zajmiemy się kolejną rzeczą, ale teraz nara ludzie, do następnego odcinka. A, save jeszcze. Więc nara.